Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie?
Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie?
Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba? Czy to nie cudowne, że jesteś w głębokiej i pełnej miłości relacji z wymarzoną osobą? Czy to nie wspaniałe, że jesteś w związku z kimś, o kim marzyłaś i kto marzył o tobie? Czy to nie wspaniałe, że wszystko dzisiaj ci sprzyja? Czy to nie wspaniałe, że masz kochających ludzi wokół siebie? Czy to nie cudowne, że mieszkasz w swoim wymarzonym domu ze swoim wymarzonym partnerem, który kocha cię bezwarunkowo? Czy to nie cudowne, że zawsze masz wszystko, czego pragniesz? Czy to nie cudowne, że wszechświat zawsze o ciebie dba?